Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Dziwne u mnie działa. E, I dziś zgodnie z zapowiedzią z odcinka poprzedniego zmierzymy się z aplikacją desktopową z zestawu egzaminacyjnego Kwalifikacja I N F zero cztery. Jest to ten sam zestaw, którym zajmowaliśmy się przy okazji ostatniego odcinka i aplikacji konsolowej. E, w drugiej jego części naszym zadaniem jest stworzenie aplikacji desktopowej. Od razu tutaj zaznaczę, że nie jestem jakimś specem od tworzenia aplikacji desktopowych. Swego czasu robiłem tam jakieś w Javie, potem troszkę w Pythonie i w Tkinter, a dziś zrobimy to sobie, słuchajcie, w Visual Studio i Windows Forms. Generalnie no, na aplikacji desktopowej mogliście się uczyć różnych środowisk programistycznych, tak jak mówiłem, mógł być to Python, pewnie dzisiaj to będzie bardziej PyQt niż Tkinter, no ale być może te Windows Forms gdzieś tam było, być może były te W P F-y również w Visual Studio. Ale myślę, że Windows Forms nie jest głupim pomysłem na ten egzamin, ponieważ jest stosunkowo proste, tak? I myślę, że można tę aplikację taką desktopową bardzo sprawnie właśnie w tym środowisku zrobić i dlatego się nim dzisiaj zajmiemy. Dobra, przypatrzmy się dokładnie, do czego dążymy. Więc mamy stworzyć aplikację za pomocą dostępnego na stanowisku egzaminacyjnym środowiska programistycznego. Mamy wykonać aplikację desktopową do wprowadzenia danych pracowników z możliwością generowania hasła. Mniej więcej tak to ma wyglądać. No to jest właśnie, wydaje mi się, zrzut typowo z Windows Forms, więc będziemy robić w tym samym środowisku, w którym pomysłodawcy tego zadania. E, taką mam, tak ma wyglądać nasze okienko. Mamy dwa przyciski i to właśnie na te przyciski będziemy programować akcje. W przypadku wciśnięcia generuj hasło ma wyskakiwać hasło, które ma brać pod uwagę jeszcze te tutaj kontrolki, czyli jeżeli będzie zaznaczone małe wielkie litery, to ma się składać z małych wielkich liter, ma się też składać z odpowiedniej liczby znaków. Jeżeli cyfry, no to jeszcze cyfry, jeżeli znaki specjalne, to jeszcze znaki specjalne. I to jest generowanie hasła, natomiast po kliknięciu zatwierdź ma wyskoczyć nam takie okienko, dane pracownika, imię, nazwisko z tej właśnie części aplikacji, stanowisko z tej kontrolki, no i to hasło, które wcześniej wygenerowaliśmy. Tutaj pod spodem mamy dość długi opis tego, jak to zrobić, więc ja nie będę na wstępie wszystkiego czytał, jeżeli chcecie, to możecie sobie zatrzymać i przeczytać, no bo tego jest sporo naprawdę, więc ja będę to starał się robić krok po kroku, no i będziemy się zastanawiać nad tym, czy to jest tak, jak być powinno. Dobra, zaczynamy od tego, że opis wyglądu aplikacji, okno o nazwie dodaj pracownika. W nazwie okna należy też wstawić numer zdającego, czyli tu ma być dodaj pracownika, a potem ewentualnie ten numer zdającego. Więc dobra, mam moje Windows Forms, klikam w moją formatkę Forms jeden C S S mi się otworzył w tej wersji design, tak? Czyli w tej wersji takiej graficznej. No i teraz tutaj muszę mieć tak zwane properties. Jeżeli tych properties nie mam, to w view mogę sobie je włączyć, view Properties Window i wtedy w tych properties możemy ustawić właśnie to, o co nam chodzi, czyli tą nazwę okna. Tutaj mamy name, ale name to jest nazwa okna, taki identyfikator okna, którym się będziemy posługiwać. Natomiast to, co jest tam napisane, to jest tekst. I to jest tutaj, tak? Czyli tu bym sobie wpisał dodaj pracownika, a no i ewentualnie ten numer zdającego jeden jeden jeden, powiedzmy dwa dwa dwa, trzy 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 cztery cztery, tak? Dobra, tak jak widzicie, tutaj mi się dodał, więc to jest to pierwsze wymaganie, które tutaj już spełniliśmy. Dalej, kontrolki rozmieszczone zgodnie z obrazem pierwszym, czyli tu się musimy przyjrzeć temu obrazkowi i musimy to tutaj wykonać. Mamy mieć grupę kontrolek o nazwie dane pracownika. No i musimy taką grupę utworzyć. Do tego nam będzie potrzebny toolbox tak zwany. Tu go może też sobie zróbmy tak, żeby łatwiej był do niego dostęp. No i też jeżeli go nie ma, no to tutaj view ten toolbox musimy sobie znaleźć tutaj, o, i możemy go sobie włączyć. Tutaj mamy All Windows Forms, czyli wszystkie możliwe kontrolki. Tutaj mamy common, czyli najczęściej używane i tutaj do takiego grupowania, no właśnie, tutaj chyba nie ma, ale w container, tu w containers bym miał group box. I użyłbym sobie tutaj takiego group boxa. Dobra, i zerknijmy sobie szybko na ten zestaw. Dane pracownika, a drugie generowanie hasła, czyli tutaj ten pierwszy group box będzie miał tekst dane pracownika i tu zaraz obok stworzymy sobie drugi. Potem będziemy sobie powiększać. Ten drugi opisany jest jako generowanie hasła i tak go sobie też opiszemy. Generowanie hasła. No i też moglibyśmy te name'y sobie poustawiać, żebyśmy wiedzieli, o co nam tutaj chodzi, chociaż w sumie te group boxy nie będą przez nas jakoś potem używane gdzieś w kodzie, więc jak będzie nam to potrzebne, to najwyżej do tego wrócimy, choć oczywiście te, te tutaj name'y warto by było używać. Zajmijmy się najpierw może tą kontrolką dane pracownika, znaczy tym group boxem dane pracownika, bo na razie tylko taką grupę żeśmy sobie stworzyli. Tutaj mamy mieć, no po, zobaczmy, może poczytajmy, pole edycyjne poprzedzone etykietą imię, nazwisko oraz lista rozwijana stanowisko. Czyli pole edycyjne jeśli chodzi o ten nasz Windows Forms, no bo z H T M L-a to mi się kojarzy jakiś taki input, ale to się nazywa textbox w Windows Forms, więc takiego textboxa sobie tutaj wyciągnę, a na, poprzedzone etykietą, czyli label. I tu byśmy już sobie to może jakoś ładnie poukładali, czyli to by było label, dajmy sobie imię, imię, no i tu już by trzeba było dać jakąś nazwę, czyli powiedzmy label name. OK. No i jeśli chodzi o tego input boxa, może on taki, dobra, no to on też by się, niech by się nazywał, no właśnie, czyli to name, ja mu text box name, ja bym mu nadał input name, może tak, dajmy sobie go, nazwijmy input name. <clears throat> Dobra. I ok, tu moglibyśmy sobie od razu, tutaj co prawda nie ma tego w zestawie, ale ja bym sobie może powiększył czcionkę dla tego wszystkiego, co tutaj mam. Zaznaczyłem sobie i teraz w tych właściwościach szukamy sobie odpowiedniej wartości, czyli font osiem, dajmy sobie na jakieś jedenaście może. Dobra. Ok, teraz mógłbym to sobie zaznaczyć, te dwa pola i skopiować. kontrol C, kontrol V wchodzi w grę jak najbardziej. Tu sobie dam drugie i jeszcze raz kont, chociaż nie, czekajcie, bo ten trzeci to ma być lista rozwijana. Dobra, e, czyli tutaj, natomiast tu bym sobie mógł dać. Cyk, ok. Dobra, spróbuj, mhm, tylko właśnie, czekajcie, bo tu by trzeba było sobie to, zerknijmy sobie jeszcze na to okienko. No jest tu jakaś przerwa, nie jest taka duża, ale jakaś tam jest. Dobra, e, czyli zróbmy tak, przesunę sobie tego całego boksa trochę. Niechby było tak. Dobra, na razie to też sobie rozszerzymy. A najwyżej będziemy jeszcze dalej kombinować. Dobra, tylko teraz tutaj oczywiście przy tych polach jako tekst nazwisko, nazwisko, jako... Aha, no już widzicie. E, dobra, i tutaj mamy, jakby było label e, last name. Dobra, i tutaj ta kontrolka to by się nazywało input last name. Tu może input z małej, bo tam chyba od małej zaczynałem, camel case'em. No i dobra, to mi się tu nie mieści, więc tu by trzeba było zrobić przesunięcie jakieś. O, powiedzmy tak i No. O, e, widzicie, co już zrobiłem. E, mianowicie e, kliknąłem dwa razy na tą kontrolkę, no i wygenerowałem już e, odpowiednie zdarzenie e, text changed e, tutaj mm, dla tego pola. Czekajcie, spróbujemy, musimy to teraz usunąć, bo w sumie to mi nie jest potrzebne. Przesunę sobie. To mm, się powinno gdzieś tutaj pojawić. Zobaczmy sobie o input text changed. Tutaj pojawiła mi się taka metoda, która na zmianę zawartości pola by reagowała. Czekajcie, spróbuję stąd skasować. Chyba OK jest. Wróćmy się tutaj. Znikła. Dwukrotne kliknięcie na którykolwiek z tych elementów powoduje właśnie wygenerowanie od razu metody. <laughs> Albo do dla metody click, albo to jak było właśnie w przypadku pola input text changed. No więc ja to usunąłem, bo na razie mi to nie jest potrzebne. Wróćmy się tutaj do mm, zawartości. Czekajcie, bo to wyłączyć trzeba teraz. No. Dobra. Tu byśmy się jeszcze mm, cofnęli i tu będzie mm, name. Czekajcie, bo tu ja wolę kolejność alfabetyczną, czyli to by było, czekajcie, tu co mam, label last name, tu by było, mm, no widzicie, ile znaków. A dobra, czyli taki napis taką musimy mieć, to tu już widać, że będzie potrzeba przesunięcia tego. Tekst piszemy. Ile znaków? Pytajnik, dobra. I jeżeli chodzi tutaj, to byśmy sobie to nazwali label pass count. No, może tak jakoś. Dobra. Ok. Co tam dalej jeszcze? Wrac-, wróćmy się tutaj. Tu musimy mieć taką listę rozwijaną z kilkoma polami. To jest ta lista rozwijana podpisana stanowisko z elementami kierownik, starszy programista, młodszy programista, tester. No dobra, czyli mm, potrzebny nam jest label. To tutaj label niechby był podpisany e, label position, tak zdaje się. Podpiszemy sobie tutaj stanowisko. Dobra, i teraz lista rozwijana. E, powiem Wam szczerze, że miałem problem, co to powinno być z tych wszystkich tutaj kontrolek, natomiast wyszło mi, że to jest tak zwany combo box. Spróbuję to sobie tutaj wrzucić. Dobra.
Czyli ta lista rozwijana to jest moje combo box. Jak sobie tutaj kliknę, to tutaj pojawia mi się opcja Edit Items, więc mogę sobie te itemy dodać w formie takiej, w formie tekstu, tak? Czyli to ma być odpowiednio kierownik, starszy programista, młodszy programista, tester, więc w nowych linijkach sobie piszemy kierownik, Enter, starszy programista, młodszy programista i tester. OK. Dobra, tutaj to widzę, że to w sumie powinno być niżej chyba troszkę. OK. I to wtedy też damy sobie tak, jakby było. O, może tak bardziej, no ale to już jest kwestia jakiejś tam estetyki. Dobra. Moglibyśmy to, słuchajcie, możemy też na bieżąco oczywiście sprawdzać, czy to nam działa. Czekajcie, ja tu może to okienko jeszcze sobie zwężę trochę, żeby takie było bardziej. Tu to jest chyba też trochę za szerokie. Dajmy sobie tak. No i odpalmy. Zobaczymy, czy to w ogóle coś tutaj nam działa, czy się coś nam nie wysypuje. <clears throat> Dobra, czyli tutaj mamy pole, mogę coś wpisać, tu mogę wpisać, tu powinien mieć tą listę rozwijaną, jak najbardziej mam i tu coś mogę wpisać. Dobra, więc póki co na razie wszystko działa, idziemy sobie dalej. Czyli tą pierwszą kontrolkę byśmy mieli, w drugiej kontrolce mamy pole edycyjne poprzedzone etykietą, ile znaków to już mamy. Trzy pola wyboru, małe, wielkie litery, cyfry, znaki specjalne. Pierwsze pole jest domyślnie zaznaczone, jest też przycisk generuj hasło, czyli to ma wyglądać tak, jak jest tutaj. No dobra, czyli co? Checkboxy. To są checkboxy. Tutaj sobie wrzućmy te checkboxy. Dobra, tutaj mam wrażenie, że te odstępy są dość duże. Dobra, i teraz checkboxy z tekstem małe i duże litery. Dobra, no oczywiście jakiś name by się przydał. Czyli powiedzmy upper, lower. Dobra. No i teraz mógłbym to sobie skopiować. kontrol C, kontrol V, dajemy sobie drugi. Trzeci, może te odstępy troszkę mniejsze. No widzicie. No i znowu zrobiłem to samo. <laughs> Czyli dwukrotne kliknięcie. Dobra, zaraz spróbujemy to sobie wyeliminować. Tutaj troszkę mniejsze odstępy sobie damy. Tu zrobiłem to dwukrotne kliknięcie, czyli tutaj w tych eventsach. O, mam, dobra. Na razie tą akcję usuwamy, choć ona się potem przyda w sumie. E, dobra, i tutaj mm, wróćmy tutaj, dajemy sobie tekst Drugi tekst to są cyfry, z tego co pamiętam. A trzeci tekst to są znaki specjalne, czyli dajemy sobie znaki specjalne. I tu jeszcze name, nie? Czyli dałbym sobie special chars i tu bym sobie dał mm, digits, tak? Digits. E, dobra, i to ma być domyślnie zaznaczone, no więc szukamy takiej opcji. Czy jest taka opcja, która się nazywa checked? Jest tutaj, popatrzcie, checked. I to sobie dajmy na true. No dobrze, zerknijmy sobie szybko. Tutaj. I dobra, czyli tutaj jeszcze przycisk generuj hasło. No to button oczywiście. Dajemy sobie ten button gdzieś tu sobie dajmy na środek. Dobra, czyli nazwijmy go sobie, znaczy tekst dajmy na niego generuj hasło. Dobra, i tutaj sobie nazwijmy go password button. O, niech by było tak. Na przykład. Dobra, damy go trochę szerszego. Mhm. Dobra, teraz mógłbym, myślę, to troszkę zmniejszyć. Dobra. I z tego, z tych opisów jeszcze tutaj zobaczmy, czy na dole okna znajduje się przycisk zatwierdź, który jest wyraźnie dłuższy od przycisku generowania hasła. Dobra, mógłbym sobie ten skopiować. kontrol C, kontrol V. Damy go sobie tu na środku i musi być on wyraźnie dłuższy, więc żeby nie było żadnych wątpliwości, to niech będzie wyraźnie dłuższy. Czcionka się zmieniła na mniejszy z powrotem, to tutaj tam były, daliśmy wszędzie jedenaście, to też dajmy jedenaście i tutaj na tym przycisku tekst brzmi zatwierdź. No to dobra, piszemy zatwierdź. Zatwierdź. No i tu sobie dajmy w takim razie confirm button, tak? Bo ten nazwałem jak? Ten nazwałem password button. Dobrze, confirm button to są dwa nasze najważniejsze przyciski, więc ważne, żeby się sensownie nazywały. Dobra, teraz mógłbym jeszcze troszkę to okienko tutaj zmniejszyć. No odpalmy. <clears throat> Dobra, czyli to mogę zaznaczać, odznaczać, tu mogę klikać, tu mogę zatwierdzać. E, czyli okienko w sumie działa, tyle tylko, że ono jeszcze wyglądowo jest inne <clears throat> i to też jest element naszego zadania. Tutaj mamy wypisane co nieco, czyli tak, kolor, e, okno ma kolor, okno ma tło koloru. Dobra, okno ma tło koloru i tu jest ten kolor. Mm, Light Steel Blue jest też wpisane szesnastkowo, ale chyba można go znaleźć, czyli klikam w okienko, e, i tutaj mamy, e, background color. Rozwińmy to sobie, tą opcję i tutaj mm, w system w web chyba e, light, szukajmy w takich niebieskich, e, czekajcie, o, light steel blue, tak? To jest chyba to. Wróćmy się tutaj. Przyciski mają kolor steel blue, a kolor czcionki jest biały. E, dobra, czyli tutaj w-, od razu font. O, tu jest, to jest foreground, to by było to. Czekajcie. Ma być biały. Uh-huh. Dobra, a przyciski, czyli to, mają mieć mm, background color steel blue i ten też ma być mm, steel blue. Dobra, czy to już by było wszystko? Chyba tak. E, czyli jeśli chodzi o... Jeszcze tu sobie zerkniemy na wszelki wypadek. Ale czekajcie, tutaj nie są wcale... Aha, na przyciskach mają być. Dobra, rozpędziłem się trochę. E, jeśli chodzi o samą kontrolkę, to tutaj kolor jest czarny mimo wszystko. Dobra, czyli tutaj mamy kolor czarny, natomiast na samych przyciskach kolor ma być biały. Mm, dobrze, czyli tutaj przycisk biały i tutaj, e, mamy też przycisk, e, koloru białego. Dobrze, odpalam jeszcze raz. E, no i dobra, i to okienko już wygląda dobrze. Tutaj mamy wszystkie opcje. Ile znaków, tu możemy zaznaczyć przyciski. E, dobra, czyli z punktu, e, widzenia takiego wizualnego to już nam działa. Czyli jak sobie tutaj przejdziemy, to mniej więcej coś takiego mamy. Ym, No to teraz pozostaje nam tylko kwestia, e, działania aplikacji. E, dobra, ale myślę, że to już zrobię w następnym odcinku, ponieważ ten odcinek już troszkę trwa, a więc tutaj robimy sobie przerwę i działanie aplikacji w następnym odcinku. Zapraszam.